Temat potwierdzony, w moim studiu szajbajkowym pojawi się nowy rower, który się zaczyna na literę C. Nie powiem Wam jeszcze, jaki to będzie model, ale chcę Wam w tym vlogu powiedzieć kilka rzeczy związanych z tym, dlaczego on się tutaj pojawi. Od niecałych dwóch lat wracam powoli, albo i szybko, do kolarstwa, co było niesamowitą przygodą i cieszę się, że też mogłem z Wami tym wszystkim się dzielić i nadal mogę i dzielę się jeszcze bardziej niż wcześniej. To jest <laughs> piękna sprawa. Ale też mówiłem Wam o tym, że chcę próbować różnych dyscyplin związanych z rowerami i dlatego w tym roku wprowadzam dwie nowe dyscypliny. I co ciekawe, w obu dyscyplinach będę zaczynał niemalże od początku. W jednej całkowicie od początku, a w drugiej niemalże od początku. I ta związana z rowerem, który się <laughs> tutaj pojawi jutro, e, będzie niemalże od początku, ale bardzo, bardzo ciekawa. Kolarstwo to jest piękny sport, zapoznanie się z różnymi kolorami, bo to jest bardzo kolorowy sport, miejscami, w których się trenuje, dystansami, się, które się robi, specyfiką terenu, w którym jeździmy. To jest piękna rzecz, dlatego już jutro <laughs> pojawi się tutaj coś nowego. Niestety tylko na dwa tygodnie, chyba dwa tygodnie i, i dzień albo dwa będę miał, ale do tematu na pewno w tym roku powrócę, ponieważ te dwa tygodnie będą dla mnie znowu super intensywne w kolejnej dyscyplinie związanej z rowerami, z czego się niesamowicie cieszę. Dziś jest czwartek, pojutrze spotykamy się w Słubicach na zawodach M T B, powiedzmy a la X C, no bardziej zawody M T B. Parę osób z Was pisało w komentarzach, że tak naprawdę na kanale SzajBajk nie było jeszcze prawdziwego X C i to jest absolutna prawda, jak najbardziej jest to prawda. Na zawodach X C konkretnych jeszcze po powrocie do kolarstwa górskiego nie byłem i dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na stronę szajbajk kropka p l, tam gdzie mamy cały nasz terminarz, tam gdzie mamy kalendarz zawodów, gdzie jest logo S B, tam się możecie mnie spodziewać. Na pewno Was będę informował, czy będę, czy nie będę. Jeżeli jest, to raczej będę. I zaproponujcie mi trasy, które się naprawdę, naprawdę nadają do pokazania w filmach. Nie musi to być lubuskie, może to być gdziekolwiek w Polsce. Planuję też Niemcy i Czechy. Czesi są świetnymi specjalistami od kolarstwa i od X C. Dajcie mi znać, jakie trasy. Ja w tym momencie dopiero poznaję wszystko na nowo. Ileś tam lat temu bym dokładnie wiedział, w jakiej miejscowości są jakie trasy, jakie przewyższenia, jakie opony założyć i jakiej pogody się spodziewać. Teraz już tak nie jest. Jest wszystko to dla mnie jest nowe. Dajcie znać, X C, gdzie chcecie oglądać w tym roku X C, jeżeli to będzie coś, co, co we mnie też wzbudzi emocje i będzie ciekawe i trudne. Dajcie znać, będę się przygotowywał, pojadę, zrobię objazd trasy, a potem pojadę się pościgać i sfilmuję to Wam. Więc z góry Wam dziękuję za to, że na pewno będziecie mi podpowiadać i zobaczycie nowe miejsca i nową odmianę kolarstwa górskiego.
M T B Kaczmarek Electric i maratony. Piszecie też, że maratony są, że, że Kaczmarek jest nudny, w sensie zawody <laughs> Kaczmarka, że są nudne, że ta trasa mini w ogóle z ostatnich zawodów z Rydzyny, no to jakaś masakra i porażka, z tym się absolutnie nie zgadzam. Pamiętajmy, maratony M T B to jest zabawa dla wszystkich. Tak jak Wam mówię i będę powtarzał i pokażę Wam jeszcze bardziej, tu się zbiera cała, całe grono szerokie związane z kolarstwem górskim. Ci, którzy lubią X C, tak jak ja, ale też ci, którzy pierwszy raz przyjeżdżają na zawody, polecam. I właśnie takie trasy są zdecydowanie najlepsze, najbezpieczniejsze i w najlepszy sposób wprowadzą Was w temat jeżdżenia na rowerze górskim w urozmaiconym terenie. Więc jak najbardziej cieszę się, że takie maratony jak chociażby Kaczmarek Electric M T B istnieją. Ma- maratonów w Polsce mamy już masę, wybierać można, są też bardzo trudne gdzieś w górach. Jeżeli chcielibyście i maratony zobaczyć, tylko pamiętajcie, krótsze dystanse. Moja kamera filmuje do godzina chyba pięćdziesiąt, to był na razie maks, przy której kamera się wyłącza. Chodzi o baterię. Mogę się zatrzymać, mogę zmienić baterię, ale zależy mi na tym, żeby mieć cały materiał, który sam potem oglądam wielokrotnie i analizuję. Czyli mamy nowy, nową dyscyplinę, w zasadzie nie chodzi o rower, chodzi o nową dyscyplinę, którą będziemy się bawić, bardzo wid- widowiskowa. Mamy X C i zawody. W niedzielę nie będzie mnie na Piekle Przytoku, ponieważ w niedzielę będę już gdzieś indziej <laughs> zażywał nowej dyscypliny sportu. No, będę się wprowadzał w nią. Konkursiki. Jeden dotyczący słownika kolarza górskiego i znowu wejdźcie sobie na stronę szajbajk kropka p l. Teraz już w komentarzach, nie pod filmem, który tego dotyczył, ale pod tamtym artykułem słownik kolarza, w ogóle kolarski. Możecie podawać Wasze propozycje. Pisałem, podajcie jak po polsku powiedzieć one by, czyli napęd jeden na. I przecież oświeciliście mnie bardzo prostym, świetnym słowem. Jednoblat. Więc to wygrywa. Pierwsza osoba, która to zaproponowała, dostaje e, ode mnie gadżety. Napiszę Ci o tym w komentarzu, w odpowiedzi do Twojego komentarza pod filmem i proszę Cię, odpowiedz nań, ponieważ komentarze i wiadomości w YouTube to jest bardzo, bardzo kiepska sprawa. Sprawdzaj skrzynki, spamy i tak dalej. Będę się do Ciebie dobijać. I drugi <laughs> mały konkursik to była pierwsza osoba, która miała jakby podlinkować sekundę w filmie z Byczej Góry, gdzie ktoś inny niż ja sięga po własny bidon i pije wodę. Posypało się tych komentarzy trochę. Pierwsza osoba kontaktuje się z Tobą, napisze Ci, jak się masz ze mną skontaktować i dostaniesz parę gadżetów. Kolejna sprawa, sześćdziesiąt już zgłoszeń dotyczących Waszych rowerów na kanale SzajBajk. Brawo! Pierwszy idzie w niedzielę na kanale Sickbiker, już pierwszy poszedł, marka z Kolumbii. Świetnie zrobione, bardzo amatorsko, ale o to właśnie chodzi. Jak się jeździ na rowerze, co się nadaje, co się nie nadaje, pach, super sprawa. Yy, Powiedziałem Wam i słusznie Wam powiedziałem, żebyście się kontaktowali ze mną na maila szajbajk konkurs małpa gmail kropka com. To jest mail, na którego zawsze się z Wami poprzez którego zawsze się z Wami komunikuję, jeżeli robimy jakiś konkursik, z patronami wcześniej się komunikowaliśmy, to niestety nie znaczy, że jest to konkurs na, na Wasze filmy. Jeżeli chcecie, żeby Wasz rower był pokazany, jeżeli chcecie podzielić się zupełnie odmienną opinią niż ja, albo z zupełnie odmiennej strony, albo i z takiej samej strony, ale, ale z Waszej, to możecie załadować filmy. Podaję Wam też w odpowiedzi na Wasze maile, w jaki sposób to robić i będą na kanale SzajBajk. Niestety to nie jest jeszcze konkurs. Jeżeli tylko będę w stanie e, też widzom coś więcej zaproponować, na pewno e, <laughs> dam Wam też o tym znać, ale to, że się komunikujemy poprzez szajbajk konkurs małpa gmail kropka com, to proszę Was, nie spodziewajcie się, że za, za te filmy dostaniecie nagrody, bo po prostu takich nie mam dla Was. Oczywiście to jest też z Waszej dobrej woli, nie musicie tych filmów wysyłać, a z drugiej strony też niekoniecznie się spodziewacie, że na pewno jakikolwiek materiał wyślecie będzie opublikowany i o tym też informuję Was jeszcze przed jakimikolwiek Waszymi działaniami. To tyle. Spójrzmy na tablicę. Powrót, konkursy, kalendarz X C, Wasze rower. Dzisiaj muszę się tym posiłkować. Tyle na dzisiaj. Możecie się spodziewać ekstra filmu jutro, ale niekoniecznie. W sobotę widzimy się w Słubicach i tam się troszeczkę pościgamy. W niedzielę jestem w pięknych okolicach i robię coś pięknego, o czym na pewno dowiecie się w przyszłym tygodniu. Serdeczne dzięki za wizytę w studiu szajbajkowym. Do zobaczenia. Cześć!